Elektryfikacja, czyli trend, który w motoryzacji trwa już wbrew pozorom od naprawdę wielu dekad. Zdążył on już zgromadzić wokół siebie naprawdę potężne grono przeciwników, aczkolwiek znajdą się również tacy, którzy twierdzą, że jest to mało użyteczne zimą, choćby ze względu na dość ograniczony zasięg, nawet jeżeli wyjeżdżamy gdzieś na wakacje. Postaram się dzisiaj obalić tą tezę w przypadku ciekawego kompromisu, którym jest technologia napędu hybrydowego, która łączy ze sobą najlepsze cechy samochodu spalinowego, jak i również elektrycznego. Zapraszam do oglądania, pokażę Wam, że nie jest to takie straszne, jakby się wydawało. Technologia hybrydowa została spopularyzowana w samochodach osobowych na początku przełomu tysiącleci. Na początku przyjęta dość chłodno, teraz znajduje zastosowanie w szerokiej gamie modeli, między innymi również w marce Renault. W ramach ciekawostki zaznaczę również, że samochody Renault czerpią technologię z Formuły jeden, gdyż nasza marka ma ponad dziesięcioletnie doświadczenie w stosowaniu tego typu napędów w Formule jeden właśnie. Na podstawie kilku modeli, które dzisiaj udało mi się dla Państwa zgromadzić, pokażę Wam i przybliżę bliżej, jak to działa w praktyce. W przypadku Renault możemy podzielić je na dwie bardzo proste kategorie. Pierwszą z nich są hybrydy klasyczne, czyli samochody, które ładują się w trakcie jazdy. Możemy je znaleźć pod znakiem E-Tech Hybrid bądź ewentualnie E-Tech Plug-in Hybrid, czyli są to hybrydy, które możemy ładować z gniazdka w środowisku choćby domowym, na przykład w garażu. Dlatego też myślę, że warto będzie sprawdzić je w praktyce, gdyż każdy z tych modeli był już pokrótce omawiany przy okazji poprzednich filmów. Przejdźmy zatem do samych samochodów. Czym tak naprawdę jest ta technologia E-Tech Hybrid? Przede wszystkim mówimy tutaj o hybrydzie klasycznej, o czym już wspomniałem wcześniej, czyli takiej, która ładuje się podczas jazdy. Mamy niewielki akumulator, zwykle o pojemności około jednej kilowatogodziny, yy, który tak naprawdę wspomaga naszą jazdę, a nie służy do tego, żeby jechać tylko na energii elektrycznej. Od tego jest zupełnie inny rodzaj samochodów, czyli te hybrydy ładowane z gniazdka, o których powiemy sobie później. Przede wszystkim zwrócę uwagę na to, że samochody, które są hybrydami w gamie Renault, są to samochody wyposażone w trzy silniki. Jeden spalinowy, bardzo prosty konstrukcyjnie, klasyczny, czterocylindrowy o pojemności jeden przecinek sześć litra i mocy dziewięćdziesięciu koni. Drugi, który jest elektrycznym, ale tak naprawdę pełni on funkcję alternatora. No i trzeci, czyli silnik trakcyjny, który generuje nam pozostałe konie mechaniczne. Łącznie jest ich sto czterdzieści i generują one po skombinowaniu dwieście sześćdziesiąt niutonometrów, które przenoszone są zawsze w przypadku hybryd Renault na przednią oś. Zwrócę tutaj też uwagę na to, że w przypadku hybrydy Renault poziomy wyposażenia zawsze z drobnymi wyjątkami będą takie same jak w przypadku wersji spalinowych, w związku z czym jeżeli upatrzyliśmy sobie samochód, choćby między innymi Clio w wersji spalinowej i chcemy dokładnie ten sam poziom wyposażenia przenieść do hybrydy, nie stanowi to najmniejszego problemu.
Wspomniałem, że hybrydy Renault zasilane są przez trzy silniki i są one sprzężone z automatyczną, a jakże skrzynią biegów, którą Renault nazwało Multimode, ponieważ jest to skrzynia wielotrybowa. W praktyce jest to skrzynia kłowa, która posiada dwa przełożenia na silniku elektrycznym oraz cztery przełożenia na silniku spalinowym. Mówię oczywiście o biegach do jazdy do przodu. Natomiast komputer pokładowy oraz sterownik skrzyni potrafią stworzyć tutaj aż kilkanaście kombinacji, jeżeli chodzi o przełożenia oraz układ biegów, w związku z czym mogę więc stwierdzić, że samochód oraz skrzynia biegów i sterownik silnika niejako dostosowuje się do kierowcy i jego stylu jazdy. Natomiast powiedziałbym, że wisienką na torcie w tej sytuacji jest poziom wyposażenia, który uwzględnia również możliwość wyboru trybu jazdy, między innymi tryb Eco oraz tryb Sport, na którym zaczyna się dziać tutaj naprawdę dużo. Hybrydowe Clio udowadnia w bardzo prosty sposób, że nie potrzeba tutaj wcale ogromnego silnika do tego, żeby czerpać frajdę z jazdy. Przekonać się o tym może nie jeden, który stanie na światłach z naszym małym, zwinnym samochodzikiem, choćby w jakimś dużym, dwuipółlitrowym suwie albo limuzynie i może mieć on naprawdę problem, żeby dogonić nasze małe miejskie Clio. Zwrócę również uwagę na to, że przede wszystkim oczywiście hybryda daje frajdę z jazdy, ale zwracamy tutaj głównie uwagę na oszczędność, ponieważ mimo tego, że samochód oczywiście ma swój gabaryt, no bo jeszcze dziesięć lat temu nazwalibyśmy samochód tego rozmiaru już całkiem sporym, ponieważ auta z biegiem lat rosną i rosną, wiadomo, chodzi tutaj też o bezpieczeństwo. No to warto jednak zwrócić uwagę, że w środowisku miejskim ten samochód potrafi zejść ze spalaniem nawet do czterech litrów na setkę. I mówię tutaj o spalaniu średnim, bo oczywiście cały ten układ hybrydowy przy niższych prędkościach, powiedzmy gdzieś tam czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę, ale przede wszystkim podczas stania w korku w mieście, przełącza się na silnik elektryczny, w związku z czym stojąc w korku nie przepalamy tego paliwa, w związku z czym średnie spalanie też nam nie idzie do góry. Przekłada się to na to, że nie zostawiamy za sobą chmury spalin, zwłaszcza stojąc między kamienicami w centrum miasta. Ponadto oczywiście jest to korzyść dla naszego portfela, ponieważ nie będziemy tak często tankowali, zwłaszcza jeżeli ktoś przemieszcza się w środowisku miejskim i jeżeli jest to miejscowość o mniejszej liczbie zaludnienia niż choćby Łódź czy Warszawa, może się okazać, że z dwóch tankowań w miesiącu będziemy w stanie zrobić jedno, na przykład na półtora miesiąca. Oczywiście akumulator znajdujący się w tylnej części pojazdu sprawia, że bagażnik jest nieco mniejszy niż w wersji spalinowej, natomiast sądzę, że w samochodzie w tym segmencie, o tym gabarycie, bagażnik o pojemności trzystu, niespełna trzystu litrów naprawdę zaspokoi codzienne potrzeby, choćby po to, żeby pojechać na zakupy.
Powiedzmy, że cztery do czterech i pół litra średniego spalania w mieście nie jest niczym nadzwyczajnym, jeśli mówimy o Clio, które jest małym miejskim samochodem. Tak w przypadku S U V-a, który mierzy prawie cztery i sześć metra, którym jest Arkana, to już naprawdę budzi respekt. Mówimy tutaj o dokładnie tym samym zespole napędowym, czyli hybrydzie klasycznej, która w tym przypadku ma około stu czterdziestu pięciu koni. Rozmawiamy tutaj o samochodzie, który mimo swojego słusznego gabarytu jest bardzo zwinny i zwrotny, w przeciwieństwie do tej teorii, która twierdzi, że samochody francuskie są takie bardzo miękkie, kanapowe i mało zwrotne. Tutaj naprawdę samochód jeździ, chciałoby się powiedzieć, po niemiecku, czyli jedzie tam, gdzie mu każemy, wiemy, co zrobi, jest to bardzo przewidywalne, no i przede wszystkim bezpieczne. O samej hybrydzie tutaj również wspomnę, ponieważ dzięki temu napędowi samochód o tych gabarytach, który pali poniżej pięciu litrów w mieście i nie zostawia za sobą czarnej chmury, tak jak samochody z dieslem, to jest naprawdę, powiedziałbym, godne podziwu. Co ważne, zwrócę również uwagę na to, że w przypadku Arkany, mimo tego, że jest tutaj troszeczkę mniejszy bagażnik niż w wersji spalinowej, to i tak mierzy on czterysta osiemdziesiąt litrów, co oznacza, że możemy tym samochodem podróżować zarówno po mieście, ale również nie stanowi problemu zapakowanie tutaj czteroosobowej rodziny z pełnym bagażem i pojechać choćby tysiąc kilometrów na wycieczkę do Chorwacji, czego nie zrobimy zwykłym elektrykiem bez uwzględniania choćby czasów ładowania. Oczywiście infrastruktura się na bieżąco zmienia i coraz bardziej rozbudowuje, ale na dzień dzisiejszy rozmawiamy o tym kompromisie między samochodami spalinowymi oraz elektrycznymi, więc sądzę, że jest to bardzo dobre rozwiązanie dla tych, którzy cenią sobie zarówno ekologię, ekonomię, jeżeli chodzi o jazdę i niskie spalanie, no i oczywiście komfortową jazdę. Ze względu na to, że zarówno w Clio, jak i w Arkanie znajdziemy dokładnie tą samą konfigurację, jeśli chodzi o moc oraz napęd, no to możemy się spodziewać, że będzie ona nieco mniej zrywna niż Clio, mniej żywiołowa, ale taka właśnie ma być. Samochód, który z zewnątrz sprawia wrażenie bardzo dostojnego. Pomijam już kwestię to, o czym mówiłem w poprzednim filmie, czyli opadający dach, który tworzy taką bardzo wyjątkową linię samochodu o nadwoziu coupé. No ale właśnie taki ma być. Cichy, spokojny, elegancki i dostojny. Oczywiście dla tych, którzy chcą mieć troszeczkę więcej sportowych emocji, jest również dostępny pakiet wizualny R S Line, który dostarcza wtedy troszeczkę więcej dekorów, smaczków wizualnych w postaci karbonowych oklein we wnętrzu, czerwonych przeszyć czy tapicerki, którą łączy skóra z alkantarą. Natomiast mówimy ogólnie o modelu, no to jest to samochód stworzony do spokojnej i kulturalnej jazdy. A skoro już o tym mowa, wiele osób zwraca uwagę na to, że hybryda wcale nie pali mniej niż klasyczny samochód spalinowy. Chciałem również odnieść się do tego, ponieważ jest to mit, który generują ludzie, którzy nigdy tymi samochodami nie jeździli, wsiadają do hybrydy i mają odruch, który przenoszą ze swoich samochodów spalinowych. Mianowicie wsiadają, depczą gaz do końca i potem się dziwią, że samochód na przykład przy deklaracjach producenta na poziomie cztery pięć litrów powiedzmy sobie spalania na sto kilometrów Generuje spalanie na poziomie ośmiu do dziewięciu litrów. Oczywiście jest to możliwe, ponieważ jest tutaj silnik spalinowy taki jak w każdym innym samochodzie. Ale zwróćmy uwagę na to, że hybryda wymaga pewnych przyzwyczajeń, jeśli chodzi o samą jazdę. Przede wszystkim wykorzystajmy fakt, że silniki elektryczne generują bardzo płynny i liniowy sposób przyspieszania, dzięki czemu ten komfort jazdy jest dużo wyższy i dużo spokojniejszy, jeżeli chodzi o takie szarpanie, ponieważ nie ma tutaj tego, nie mamy klasycznego sprzęgła, gdzie mogłoby się jednak noga omsknąć, więc zwracamy uwagę na to, że hybrydą jeździmy delikatnie, nie depczemy gazu do końca. Jeżeli trzeba, oczywiście depczemy, wyprzedzimy, wracamy na swój pas i wracamy do wcześniej zadanej prędkości i wtedy faktycznie jesteśmy w stanie osiągać spalanie na poziomie czterech litrów z hakiem, mimo tego, że jedziemy autem, które mierzy trochę ponad cztery i pół metra. Zarówno Arkana, jak i Clio, które są hybrydami klasycznymi, do tego grona należy również dołączyć Renault Megane E-Tech, czyli wersję hatchback, należą właśnie do tego segmentu hybryd klasycznych. Przejdziemy teraz do omówienia hybryd ładowanych z gniazdka. Reprezentantami tego segmentu będzie między innymi Captur, którym właśnie jedziemy, jak również Renault Megane Grand Tour, czyli kombi po prostu. E, Obydwa te samochody dysponują nieco większą mocą niż omawiane dotychczas, ponieważ mówimy tutaj o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych, natomiast cały układ napędowy, jak i również silniki, wszystko jest dokładnie tak samo. Jedyną różnicą jest to, że samochody ładowane z gniazdka mają zauważalnie większe akumulatory, które znajdują się również, a jakże w tylnej części pojazdu. Z tym, że tutaj możemy wymusić jazdę na prądzie w taki sposób, aby pokonać między innymi trasę do pracy, na zakupy i z powrotem do domu. Zakładając, że Captur na pełnym naładowaniu w sprzyjających warunkach będzie w stanie przejechać około czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrów na samym prądzie, gdzie w przypadku Renault Megane Grand Tour E-Tech będzie to aż sześćdziesiąt kilometrów. Zakładając, że mamy gdzie ładować taki samochód, mówię tutaj na przykład o swoim własnym garażu, czy pobliskiej ładowarce publicznej, chociaż teraz już infrastruktura jest na tyle rozbudowana, zwłaszcza w miastach, że możemy taki samochód naładować, na przykład idąc na zakupy, daleko szukać przykładu. Na niektórych centrach handlowych, a konkretnie na parkingach, da się znaleźć ładowarki, które są również bezpłatne. Koniec końców idziemy na zakupy, wracamy, samochód mamy naładowany, ponieważ czas ładowania takich akumulatorów od zera w sprzyjających warunkach, czyli mówię tutaj o temperaturach dodatnich, to będzie około dwóch, może trzech godzin. Zależy oczywiście od pojemności akumulatora. Zimą no ten czas może się rozciągnąć do czterech, no ale wiadomo, zimą wymagane jest więcej energii, żeby zasilić wszystkie procesy w samochodzie. Tak samo jak zimą zwykły samochód spalinowy będzie palił nieco więcej paliwa niż latem.
Warto również zauważyć, że hybrydy spod znaku Renault nie różnią się zupełnie niczym z zewnątrz od swoich spalinowych odpowiedników. Chodzi mi o to, że nie wyglądają bardziej futurystycznie, ani nie mają żadnych jakichś udziwnień. Jedyne różnice to skromny emblemat znajdujący się zwykle w tylnej części pojazdu na klapie, bądź ewentualnie, jak to jest w przypadku Clio, na słupku B na drzwiach tylnych. Wprawne oko zauważy jednak dodatkowy wlew paliwa, który tak wygląda przynajmniej na pierwszy rzut oka. W przypadku hybrydy ładowanej z gniazdka znajdziemy tam bowiem gniazdo typu drugiego, za pośrednictwem którego możemy podłączyć samochód choćby właśnie do terminala publicznego, aby naładować nasz akumulator. Bardzo istotnym elementem samej hybrydy w przypadku marki Renault jest skrzynia biegów. Co prawda już mówiłem o niej w dwóch słowach, natomiast warto zwrócić uwagę na to, że w każdym modelu E-Tech Hybrid mamy do dyspozycji dwa biegi do jazdy do przodu. Pierwszy z nich, czyli najzwyklejszy drive, spotykany w każdej skrzyni automatycznej we wszystkich markach na świecie, jednoznacznie wskazuje na to, że jest to bieg do jazdy naprzód. W momencie, kiedy puścimy gaz, samochód zachowuje się jak każdy inny, czyli po prostu hamujemy silnikiem. Odzysk energii, który będzie tutaj pokazany w tak zwanym międzyczasie, kiedy ja będę do Was mówił, będzie wskazywał na odzysk podczas hamowania bądź po prostu odpuszczenia gazu. Natomiast magia zaczyna się, kiedy wrzucimy bieg do jazdy do przodu, który jest oznaczony literką B. Jest to skrót od wyrażenia B-mode, który wpływa na to, że charakterystyka pracy pedału gazu zmienia się nie do poznania. W praktyce możemy tutaj jechać operując tylko jednym pedałem, bez użycia hamulca. Hamulca używamy tylko po to, żeby wyhamować do zera, bądź zahamować awaryjnie, na przykład jeżeli wybiegnie nam przed maskę jakieś zwierzę. W przypadku jazdy na biegu B zauważalny jest dużo wyższy odzysk energii, w związku z czym, żeby nie mylić innych uczestników na drodze, załączają się z tyłu światła stop, zupełnie tak jakbyśmy wdusili hamulec. Samochód zwalnia na tyle mocno, że jesteśmy w stanie wyhamować do mniej więcej pięciu kilometrów na godzinę i dopiero wtedy naciskamy hamulec, żeby zatrzymać się na przykład na światłach. Korzyści, które płyną z jazdy na biegu B, to przede wszystkim oszczędność zużycia klocków i tarcz hamulcowych, co myślę, że jest bardzo ważnym elementem, jeżeli chodzi o eksploatację i oszczędności. Ponadto pozwala to, jeżeli już nauczymy się płynnie korzystać i wyczujemy ten samochód, no to w praktyce będziemy operowali tylko samą pracą gazu, na przykład hamując silnikiem, utrzymując odległość od samochodu przed nami, czy choćby po prostu z samego lenistwa, jak już człowiek się przyzwyczai do jazdy tym samochodem, no to będzie to bardzo przyjemne w użyciu. Zwrócę również uwagę na jeden element, mianowicie hybrydy ładowane z gniazdka, czyli plug-in hybrid, mają nastawienie na dużo większe zużycie energii elektrycznej z baterii z tytułu tego, że te akumulatory są po prostu dużo większe niż w przypadku hybryd klasycznych, co pozwala osiągać spalanie, i tutaj naprawdę nie kłamię, na poziomie półtora do dwóch litrów na sto kilometrów, ponieważ w mieście jesteśmy jednak cały czas skazani na te prędkości rzędu pięćdziesiąt sześćdziesiąt na godzinę, gdzie jednak ta jazda na prądzie wówczas trwa przez jakieś siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent całej jazdy. Możemy również wymusić, o ile mamy oczywiście możliwość wyboru trybu jazdy, a między innymi w modelu Captur zawsze taka możliwość istnieje, przełączyć się na tryb jazdy o nazwie Pure. Wówczas wymuszamy jazdę tylko na energii elektrycznej, co pozwala na przejechanie, tak jak mówiłem wcześniej, dystansu z pracy do domu tylko na prądzie, zupełnie jak klasycznym elektrykiem. Pozwala to między innymi tak samo jak w przypadku klasycznej hybrydy pojechać na wakacje do obiektu oddalonego choćby tysiąc kilometrów od nas. No a nawet jeżeli zużyjemy całą energię z baterii, no to mamy wówczas silnik spalinowy i pełen bak paliwa, więc nie straszny nam będzie nawet brak ładowarki na trasie. Wspomniałem wcześniej na temat pewnych smaczków oraz elementów wyposażenia, które nie są dostępne w zwykłych wersjach spalinowych. Jest to między innymi ten nietypowy dosyć lewarek skrzyni biegów, który swoim wyglądem przypomina wolant, jak w samolocie. Możemy za jego pośrednictwem zmieniać biegi oczywiście do przodu i do tyłu, natomiast jego kluczowym elementem jest również przycisk, dzięki któremu będziemy mogli w łatwy i prosty sposób zaciągnąć hamulec ręczny, który w przypadku zarówno Captura i Megana, jeśli chodzi o hybrydy typu plug-in, jest zawsze automatyczny. Jako wisienkę na torcie dodam również informację, że jeżeli posiadamy taki samochód w wersji ładowanej z gniazdka i posiadamy również garaż, w którym możemy go ładować w domowym zaciszu, możliwe jest również programowanie ładowania za pośrednictwem aplikacji Moje Renault, dzięki czemu sparujemy ze smartfonem komputer pokładowy samochodu. Dzięki temu będziemy mogli choćby między innymi latem na przykład wsiąść już do schłodzonego samochodu i nie będziemy musieli czekać, aż wnętrze schłodzi się dzięki klimatyzacji. Podsumowując, hybrydy spod znaku Renault są to auta niemalże bezobsługowe, jeżeli chodzi o tę całą ideę napędu hybrydowego. Nie wymaga to żadnej ingerencji użytkownika, dzieje się to w sposób nieinwazyjny, no i co najważniejsze, odwdzięcza się niskimi kosztami eksploatacji, jak i również frajdą z jazdy. Na temat tego, co wspomniałem, każdy z Was ma możliwość przekonać się osobiście. Wystarczy odwiedzić jeden z naszych salonów bądź uprzednio umówić się telefonicznie i każdy z Was będzie mógł zaznać jazdy próbnej każdym z tych modeli, które dzisiaj były prezentowane. Klasycznie już chciałem podziękować Państwu za uwagę. Zaproszę również do wizyty w naszym salonie i przede wszystkim odwiedzenia strony internetowej w w w kropka jaszpol kropka p l, na których znajdziecie między innymi adresy naszych placówek, jak i również będziecie mogli umówić się na jazdę próbną. Dziękuję za oglądanie.